Piękne słoneczko, w sam raz na opalanie. Cudownie! Ale wiadomo, że opalanie męczy, więc proponuję zrobić coś przyjemniejszego. Na przykład przebiec 42 km i 195 metrów, czyli pokonać dystans maratoński. Czy ja sam to zrobię? Oczywiście, że nie. No i co? Za chwilę powiem wam, o co tutaj biega. Tymczasem na dzień dobry pokażę wam, jaki numerek dostałem. 1, 8, 4, łamane przez 5. Numer się zgłasza, Jankes też. Startujemy z weekendem z Jankesem na sportowo. No.
6, 5, 4, 3, 2.
Dociera do nas kolejny zawodnik, który przed chwilą był na mecie. Proszę o oklaski dla zawodniczki! To oklaski specjalnie dla ciebie. Ja tak pobieram. Jak było?
Świetnie.
Naprawdę?
Naprawdę, chcę pobiec jeszcze raz.
No jak teraz? Now?
Oczywiście.
No zwariowałaś? Ale to 5 km za mało, rozumiem.
Następnym razem będzie więcej.
I można było sobie wybrać 10 km, dwa razy było po 10, trzy razy po 5 i pierwsza osoba biegła 7 km, 125 metrów, jak się nie mylę. Czyli dla ciebie było za mało. No dobra, ale wynik ok? Patrzyłaś na jakiś zegarek, na czas?
Zaraz się dowiem.
No dobra. Słuchaj, pałkę pobieram i wręczam medal. Proszę o oklaski jeszcze raz dla dziewczyny! Widzisz? Nie każdy miał oklaski od nas, proszę. Pięknie wygląda, okej. Wodę dla pani, wodę, wodę, wodę! Sztuczne oddychanie też?
<laughs> Poproszę.
O, no to ja muszę kończyć, bo widzicie, będę za chwilę zajęty. I za chwilę ja również startuję. Wtedy będę występował w rajtuzach! Proszę o oklaski! Dobre? Dziękuję bardzo. Okej, dziękuję. Ze mną jeden z organizatorów największej sztafety maratońskiej w Europie, prawda?
Prawda?
Prawda, prawda, prawda. A druga gdzie jest?
A druga? Nawet nie wiem, prawdę mówiąc, ale pewnie gdzieś tam w Kopenhadze.
Najlepsi i tyle. Marek Tronina. Marku, fantastyczna atmosfera, ludzie zadowoleni. Jak z waszej strony to wygląda, ze strony organizatora?
No my na razie jesteśmy na półmetku, bo pierwsza tura się kończy, ja już mam za sobą 42 km przepedałowane, a drugie tyle muszę przejechać na początku drugiej, ale jest okej.
Ile mamy drużyn na pokładzie?
Mamy po 250 drużyn na zmianie, czyli razem 500.
No dobra, wyniki, patrzyłeś na wyniki, są naprawdę jakieś takie wyjątkowe? Dobre?
Są wyjątkowo słabe w tym roku.
Ojej, serio?
No, to znaczy nie było takiej drużyny, która by się na pierwszej turze przynajmniej wyróżniała. Natomiast zaciętość rywalizacji była bardzo duża, bo między pierwszą a drugą drużyną było tylko 9 sekund różnicy na mecie.
Niewiele. No dobrze, po raz dziewiąty odbywa się ten maraton, tak?
Tak, dokładnie, to dziewiąta edycja.
Rozumiem, że rozwijacie się coraz bardziej i za rok, w 2014, również możemy liczyć na tak fantastyczną imprezę.
No myślę, że za rok, ponieważ będzie 10. edycja, to też będziemy chcieli zrobić coś wyjątkowego, a też nie wątpię, że nie 500, a pewnie i 600-700 drużyn może stanąć na starcie.
Krótko mówię, zapraszamy i co? Biegajcie, tak?
No, zdecydowanie.
Dziękuję bardzo, najlepszego. I jeszcze przed ogłoszeniem zwycięzców, niektórzy już się szykują tutaj, siadają sobie pysznie na pudle. Jak jest na jedynce, wygodnie?
Bardzo wygodnie, szkoda, że w tym roku nie jesteśmy, ale może w przyszłym.
<laughs> Haha, no dobra, okej. Słuchajcie, no ja dopiero jestem przed biegiem. Powiedzcie mi kilka wskazówek dla mnie, dla Jankesa, co zrobić, by osiągnąć sukces?
Nie pomylić nóg?
Czyli co, że prawa, lewa w tym sensie?
Tak, na pewno nie polecam lewa, lewa, prawa, prawa. Lewa, prawa, lewa, prawa.
Dobra, lewa, prawa, lewa, prawa. Dobrze, chyba zapamiętałem.
A przede wszystkim równo rozkładać siły, nie zmęczyć się na samym starcie, dobiec do końca swoim tempem.
Prawdopodobnie taki zegarek też jest potrzebny, żebym zwyciężył. Ja takiego nie mam.
Tak, to jest bardzo dobry zegarek dla kogoś, kto biegł w maratonie pierwszy raz.
Co to jest za rakieta?
Dlatego ja dostałem właśnie taki zegarek, bo z tego towarzystwa ja biegłem po raz pierwszy. To był sukces, dobiegłem w czasie swoim założonym, także...
No dobra, wszyscy cali i zdrowi. Na pewno było ok. Polecacie takie atrakcje?
Polecamy jak najbardziej.
A jak się wy nazywacie w ogóle? Jaka to jest drużyna?
Zyskonf.
Okej.
Zobaczcie do tyłu.
Pani woli z tyłu, okej. Z tyłu też dobrze wyglądacie, naprawdę. O dobra, prawa, lewa, prawa, lewa.
Prawa, lewa.
Prawa, lewa. Dziękuję bardzo za wskazówkę. Powinno się udać, dzięki bardzo. Jak to oni mówili? Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa! Dobrze! Prawa, lewa, prawa, lewa. No i jestem na najwyższym podium, jeśli chodzi o ten fantastyczny maraton sztafetowy firm i nie tylko. No dobra, jestem, czuję się wyśmienicie. Ech, trzeba się tutaj, powiedzmy, dalej motywować. Medal już mam przed samym startem. Czegoś mi jeszcze brakuje. Ludzie są, ochrony nie ma, są puchary.
Właśnie otrzymałem sygnał, że Michał Celeda, od którego mam pobrać pałeczkę, już na mnie czeka. Michał, przede wszystkim przepraszam, gdzie jest Michał Celeda? Michał Celeda, Polska. Słuchajcie, nie widać Michała Celedy. Michał! Tam jest. Chodźcie, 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 szybko, chodźcie. Jest Michał. Biorę od niego pałeczkę. Prawdopodobnie, ja też biegnę. Prawdopodobnie zostanę po premii, ponieważ tracimy właśnie teraz na czasie. Michał czeka na mnie, biorę pałeczkę i biegnę 5 kilosów. Panie Michale, jak było?
Lepiej nie mówić. Nogi bolą.
Dlaczego?
A ty się spóźniłeś.
Nogi bolą? No to ile tam?
Spóźnił się, kabluje. Bierz pałeczkę, ta pałeczka teraz.
Ile?
Ta, ja biorę tą, ja biorę tą.
Michał przyjmuje mikrofon, ja biegnę.
Dobra, a ja uciekam.
Tak, to jest weekend z Jankesem podczas największego w Europie maratonu, sztafety maratońskiej, tak to się mniej więcej nazywa. No i co, mam coraz bliżej metę. Sytuacja jest następująca, przegrywam mniej więcej 22, proszę bardzo, 22, musimy zejść trochę teraz 22 chyba do dwóch, w sensie takim, że 22 osoby mnie wyprzedziły, a ja wyprzedziłem, czyli byłem trochę gorszy, wyprzedziłem również kogoś, czyli wyprzedziłem dwie osoby. Sorry, że tak gadam, bo ledwo powiedzmy dyszę. No i muszę powiedzieć coś o mojej mamy. Mamo, miałaś rację, mówiąc, synku, załóż rajtuzy, bo będzie ci ciepło. Mamo, jest mi naprawdę bardzo ciepło. Biegnę dalej. Jest! Jest! Dobieg, powiedzmy, że uwaga, Jezu, operator psuje tutaj takie różnego rodzaju czapki ładne, czerwone. No dobrze, jesteśmy, dobiegliśmy do mety. Udało się, no. Prawdopodobnie mamy, tak, rekord świata, no tak. I dobrze, że zjadłem jajecznicę, powtarzam, z rana, bo dwukrotny mistrz Polski zawsze przed maratonem je jajecznicę i to jest, powiedzmy, pomysł na sukces. I prawdopodobnie ja to właśnie wchłonąłem od niego i czuję się pełnym zwycięzcą. Ludzie jeszcze biegną, tak widzicie, nie byłem ostatni. Nie byłem ostatni. Czuję się naprawdę szczęśliwy. Jak się biegnie?
Ekstra.
Na pewno? Może lekarza?
Nie, dzięki.
A ja właśnie potrzebuję. Czy mamy lekarza na sali? Za chwilę do was wracam.
Właśnie zaliczyłem wizytę u doktora House'a i lekarz powiedział tak: Jankes, spokojnie, wszystko wraca powoli do normy, za 10 minut mniej więcej wrócisz do siebie. Tak więc ja za chwilę tutaj będę sobie ładnie leżakował, jednak skorzystam z tych promieni słonecznych, troszkę się jeszcze poopalam. No i co, numer 184 łamane przez 5 odmeldowuje się, jeśli chodzi o kolejny odcinek weekendu z Jankesem. Byliśmy na największej w Europie sztafety maratońskiej Akreo Ekiden. Do zobaczenia za tydzień. Pa! Rowerek jeszcze? No dobra, wystarczy. Leżę.